Czyj świat jest bardziej kolorowy, damski czy męski?
Stereotypowo ja myślę, że damski, natomiast myślę, że mężczyźni mają swoje kolory, takie, których pragną, które zaglądają, których się boją, których nie dotykają, bo ich wychowano, wiesz co, na stereotypowych niewrażliwców. Czyli nie płaczemy, nie ruszamy się, nie e, jesteśmy osobami zamkniętymi w sobie, tylko potem w Polsce okazuje się, że sześć tysięcy samobójstw rocznie, z czego, Mariusz, siedemdziesiąt pięć procent to mężczyźni.
Skupmy się jednak na tych stereotypach i podejdźmy stereotypowo do sprawy. Stereotypowy facet, młody mężczyzna, chłopak, bawi się karabinami, lubi chodzić po drzewach. Ty zająłeś się kolorami, więc gdybyśmy poszli dalej w te stereotypy, jesteś kobietą.
Tak. E, oczywiście mam pełny aspekt kobiecości, jak każdy facet w sobie, tylko sztuką się do tego przyznać i o tym powiedzieć.
Skoro jesteś stereotypową kobietą, przynajmniej z punktu widzenia kolorów, to o ile kolorów więcej ma twój świat? O ile kolorów szersza jest twoja barwa widzenia? Czy jesteś takim starym komputerem sprzed dwóch dekad, czy jesteś najnowszą kartą graficzną?
Wiesz co, z kartą graficzną to bym oddał kobietom, bo tu musimy się skupić trochę na fizjologii. Wyobraź sobie, że kobiety widzą więcej kolorów. To znaczy, kiedy patrzą na tęczę, to mężczyźni widzą parę kolorów, kobiety co najmniej o dwa więcej. Mało tego, ponad pięćdziesiąt procent populacji kobiet jest tetrachromatycznych. Co to oznacza? Że jak normalne kobiety nietetrachromatyczne patrzą na tęczę, widzą siedem kolorów, tetrachromatyczne widzą dziewięć do jedenastu, czyli jakby chodzi tak naprawdę o gen, o przepraszam, hormon zwany oksytocyną, który powoduje, że wrażliwość czopków, komórek wzrokowych na siatkówce się zwiększa. I ten kobiecy świat rozróżnia więcej kolorów. Także jako karta graficzna ja jako mężczyzna przegrywam z kobietami.
Wiesz co, bo ja się zastanawiam, jak wyglądało twoje dzieciństwo. Ja także byłem indywidualistą. Idę w zakład, że Marek Borowiński, Shop Doctor także. Wiesz, idę w zakład, że twoi kumple grali w piłkę. Lubili się brudzić, skakali po drzewach, część z nich miała urazy, pewnie nie jeden trafił do szpitala. Co robiłeś ty? Malowałeś, rysowałeś tęcze, miałeś kredki?
Wiesz co, e, zastanawiałem się bardzo często, ale też byłem osobą, która nie zawsze lubiła gry zespołowe, tak? Na pewno byłem inny <laughs> niż wszyscy. Pamiętam, jak z pasją rysowałem portrety, zastanawiając się, jak bardzo kiedyś e, ta umiejętność rysowania portretów się przyda, czyli patrząc komuś w oczy, okazuje się, że widzę więcej niż inni. I uciekałem mając czternaście trzynaście lat w rysowanie portretów, potem padła decyzja, tak, idę do liceum plastycznego. Generalnie w szkole podstawowej bardzo słabo się uczyłem. W ogóle ledwo z klasy do klasy przechodziłem.
Poczekaj, zatrzymajmy się. Dostałeś kiedyś za swój indywidualizm w mordę od kumpli?
E, tak, bo się nie podobało. Jak może się w ogóle gość zajmować kolorami? Przecież to jest w ogóle niemęskie, stary. No. Facet i kolory to jest w ogóle taki, wiesz, e, społeczny syndrom mojego pokolenia urodzonych w latach siedemdziesiątych. No w ogóle hello, o co tu chodzi, tak? To jest piłka, wszystkie inne rzeczy oczywiście. I to się nie podobało, to nie było e, oczywiste, to nie było coś, co pasowało do osiedlowego blokowiska na Bałutach w Łodzi. To jest coś, co jest nietypowe i e, nieodpowiednie dla chłopaka w moim wieku wtedy.
A co na to rodzice?
A rodzice zawsze byli za. To jakby to było wielkie wsparcie i mama i tata, oni mówili tak, idziesz do liceum plastycznego, idę. I potem się okazało, że kiedy się pojawiły różne sukcesy artystyczne, e, no to osiedlowe chłopaki potem było to już trochę w okresie studiów, to był szacun, tak? Ale najpierw był dziwak i niezrozumiały z pewną sensualną wrażliwością, tak trudną dla pojęcia dla wszystkich, którzy rozrabiali, kiedy jeden nie bardzo chce i nie rozumie, po co się tłuc, bo może to nie jest w jego sposobie bycia czy wielkiej wrażliwości, którą w środku posiada.
Wiesz co, ale... Wiesz co, bo przyszło mi do głowy takie porównanie kinematograficzne. W filmie Seksmisja były dwie skrajne postaci. Była jej ekscelencja i był Maksiu ze swoim kumplem.
Mhm.
Ty byłeś w tym świecie sfeminizowanym w liceum plastycznym bardziej jej ekscelencją, czy byłeś Maksiem, trochę zagubionym w świecie babskim? Bo nie ukrywajmy, że te licea plastyczne są jednak um, sfeminizowane, dominują w nich kobiety.
W mojej klasie było wielu chłopaków, którzy byli fajni, którzy byli, e, bym powiedział, tacy, którzy chcą się definiować poprzez kolor i zrozumiałem, że okej, jest nagle grupa, w której odnalazłem się, że a moi kumple, koledzy mogą interesować się malowaniem, rysowaniem, e, możemy zapalić jakąś pierwszą fajkę w życiu, tak, bo to jest...
Wiesz, ale jak, jak definiować się przez kolor? Czy to znaczy nosić kolorowe ubrania, wiesz, robić makijaż, wyróżniać się na, za wszelką cenę z tłumu?
Wiesz co, ja pamiętam w tamtych latach e, osiemdziesiątych e, i, pod, i początku lat dziewięćdziesiątych, w których kończyłem, to e, nasz bunt się wyrażał w tym, że robimy, mieliśmy kolorowe sznurówki, to znaczy na jednej nodze miałem czerwoną, na drugiej żółtą i uważałem, że jest to e, wielki artyzm, co oczywiście jest bardzo śmieszne z dzisiejszego punktu widzenia. Robiliśmy performance, pamiętam, moja szkoła miała dwa budynki e, vis-a-vis siebie i robiliśmy pogrzeb kolegi, którego umalowaliśmy białe nogi białą farbą i wzięliśmy ławkę, wiesz, która jest tak jakby nogami do góry i go nieśliśmy przez ulicę, robiąc taki manifest, trochę zwrócenie na siebie uwagi. My, artyści, robimy takie trochę sobie jaja z pogrzebu, czyli z, ze świętości, który bym dzisiaj pewno nie ruszał, mając obecną świadomość, ale wtedy nam bardzo podobało się. Wrzuciliśmy koleżankę Lilkę, która miała najchudsze nogi w klasie, zresztą potem została modelką w Paryżu. Wymalowaliśmy jej to białą farbą i te nogi i taki wow wszystkich ludzi w polonezach, którzy się na to patrzyli. To taki nasz bunt. Kolega za księdza był przebrany, wiesz, miał magnetofon i, i była power muzyka, taki performance. Tak nam się wydawało, że wtedy należy sztukę pojmować. To był fajny czas.
Czyli wracając do mojego pytania, byłeś bardziej jej ekscelencją. Ty się dobrze w tym babskim, kolorowym świecie czułeś.
Wiesz co, to jest takie fajne, wszyscy definiują świat babski. Ja uważam, że kolory nie są ani babskie, ani męskie, a, a, ani jakiekolwiek. To my jako ludzie w ewolucji, w historii sobie troszeczkę zabierzemy prawo do określania, tak?
A mamy takie prawo?
Ja nie jestem tego do końca przekonany, ponieważ kolory ani nie są męskie, ani damskie. To jest przykład,
Ale robiąc to, co robisz, ty trochę ten świat kontrolujesz albo starasz się, starasz się kontrolować. Ty jesteś gościem, który o kolorach wie więcej niż wiedzą inni. Ja nie chcę tutaj bazować już dalej na stereotypach, bo stereotypowy facet rozróżnia trzy, czarny, biały i wiadomo jaki. Ty widzisz szersze spektrum barw. Jaki kolor ma moja koszula?
zależy z której strony się patrzyło, słuchaj, no jesteś taki fioletowo-różowy trochę, taki niebiesko-różowy, czyli tak.
A jaką ja mam gwarancję, że ty te kolory widzisz tak jak ja?
Wiesz co, nie mamy takiej gwarancji, są osoby, które na przykład nie widzą pewnych aspektów kolorów, tak jak powiedziałem, mężczyźni słabiej widzą, z powodu właśnie tego genu, o którym wcześniej wspomniałem, hormonu, przepraszam, to widzimy mniej tych kolorów, także to, jak postrzegamy, bywa różnie. Świat zwierząt też jest inny. Zwierzęta widzą kompletnie inaczej kolory, także rzeczywistość odbierana jest wtedy, w zależności od odbiornika, czyli mózgu, tego, co mamy pomiędzy uszami.
Wróćmy na chwilę do twojego liceum, do szkoły plastycznej, Liceum Plastyczne w Łodzi. Przypomnijmy, w którym momencie pomyślałeś sobie, kurde, na tym da się zarobić kasę, zostanę ekspertem, będę, <laughs> y, będę gościem w wielu telewizjach, nie tylko śniadaniowych, przyjadę do Stanów, rozwalę system.
W ogóle takiego myślenia nie było. Była pasja co do koloru, co do malowania, rysowania. Wydarzeniem było dla mnie wielkim dostanie się na Akademię Sztuk Pięknych, ponieważ w moim roczniku to było po trzydzieści osób na jedno miejsce, więc to był wielki wow do Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych. Natomiast tam poczułem się szczęśliwy, że tam w ogóle grono pedagogiczne rozumie takich ludzi jak ja, takich innych trochę w moim postrzeganiu. I zaczął się moment, w którym zacząłem projektować chociażby pościel, tkaniny, ręczniki. Już na trzecim roku sprzedawałem swoje projekty, jeżdżąc po wszelkich zakładach tekstylnych.
Stary, są... W, w jak wyjątkowy sposób można zaprojektować ręcznik? Ręcznik to ręcznik. Masz go w łazience, idziesz pod prysznic, wycierasz się i cześć.
Wiesz, ale ręcznik to produkt, ktoś go kupuje, ktoś to woli kolor żółty, czerwony lub różowy. Do tego są wzory, do tego dochodzi psychologia kształtu. Zacząłem projektować e, tapety i z pewną fabryką w Polsce ta moja historia posunęła się trochę dalej, ponieważ będąc na trzecim roku studiów, pojechałem na targi Heimtextil we Frankfurcie, są największe targi tekstylne, gdzie wystawiało się bardzo dużo firm. No i stwierdziłem, że jako człowiek przebojowy pójdę, złożę swoje C V, tak to wtedy bywało, do tych polskich firm. Po powrocie dzwoniłem do każdej z nich, mówiłem: dzień dobry panie prezesie, my się widzieliśmy we Frankfurcie. Na dwanaście firm dziewięć zdecydowało się współpracować. Jedną z nich była fabryka tapet i do czego zmierzam? Oni mówią: Marek, słuchaj, zaprojektuj nam coś, ale oni mówią, wiesz co, przyjeżdża do nas bardzo ważny klient. Słuchaj, zrób nam wykład o kolorach. Ja mówię, słuchajcie, ja o kolorach, hello, ja w ogóle nie umiem mówić, nie wiem, o co tu chodzi. Oni mówią, nie, ty powiesz. Więc pierwszy wykład byłby taki, <laughs> którego dzisiaj bym się bardzo wstydził. Natomiast oni mówią, wiesz co, było super, spodobało się klientom, za tydzień przyjeżdżałem nowi, weź to poprowadź.
Na którym to roku było studiów?
Trzeci rok studiów. Także ja bardzo biznesowo podchodziłem nagle do kolorów, ale oni we mnie obudzili pasję, że mówienie o kolorach może być ciekawe.
Wiesz co, no właśnie... Ale ty już teraz wiedziałeś, że twoją pasję, czy wówczas wiedziałeś, że twoją pasję da się zmonetyzować, bo dość szybko rozpocząłeś karierę zawodową na niełatwych studiach, na, z których nie ukrywajmy, po skończeniu których nie ukrywajmy, Większość ludzi kariery nie robi.
Nie. Nie robi, mało tego, ma bardzo dużo zaburzeń. Ja zajmując się też psychoterapią rysunkiem, w wielu miejscach odnajdywałem osoby, może nie z roku, ale z lat wyżej, niżej, w zakładach, gdzie się leczy nerwice, bo to jest prawda, zderzenie po tym, jak się wychodzi ze szkoły artystycznej w Łodzi, która mi da absolutny fundament tego, co robię dzisiaj, absolutne przygotowanie, jest zderzeniem ze światem artystycznym. Nie wiem skąd miałem w sobie gen, nie obawiam się tego powiedzieć, sprzedawcy, gen człowieka, który się czuje świetnie pomiędzy przestrzenią designu a sprzedaży i stoję dwoma nogami i bardzo dobrze się w tym czuję, natomiast żeby do tego...
Wiesz, bo niełatwo jest połączyć świat sprzedawcy, który się często kojarzy z akwizytorem, z nachalnym, upierdliwym gościem albo kobietą, którzy sprzedają produkty, które często nam są niepotrzebne, i, i połączyć z tym świat artystyczny, wiesz, brzmi jak przepis na bardzo dobry koktajl albo na paskudne jedzenie.
Mhm. Zawsze byłem inny niż wszyscy i postanowiłem, że jednak to się zmieni. Natomiast to e, zakłady, które mówił Marek, weź spróbuj, małymi krokami to się rozwijało, to poszło jak, e, to poszło tak naprawdę jak petarda. Zacząłem odwiedzać targi zagraniczne. Wielką inspiracją był Paryż, w którym, nie wiem, byłem sześćdziesiąt siedemdziesiąt razy zawodowo w życiu, który mnie trochę też e, ukształtował, że e, można robić to, co się chce, wystarczy mieć marzenia i uwierzyć, że kolor może być... Ja ludzi zarażałem kolorem, w ogóle nie myślałem o rzeczach takich jak e, faktura, biznes, e, sprzedaż, obrót, dochód, koszty firmy, nie. Po jakimś czasie inni powiedzieli, Marek, ty możesz mówić o kolorach. Ja mówię, tak, ja? Ja, ja jakby absolutnie ciągle w to nie dowierzałem i to mówię bez żadnej kokieterii. Potem to się stało świadomą kompetencją, czyli rozpocząłem warsztaty e, aktorskie po to, aby lepiej mówić. Kiedy wiele osób mi potwierdziło, czy powiedział Marek, bo ja tak w sobie jednak tego nie odnajdywałem do końca, że jednak e, jest to potencjał, ludzie chcą słuchać o barwie, o tym, jak ona zmienia, jak wpływa na nasz mózg, na naszą fizjologię i rozpoczęły się warsztaty aktorskie, czyli byłem na etapie świadomej e, najpierw niekompetencji, aby to zmieniać. I to poszło potem już dalej.
Jaki kolor ma twój świat?
Wiesz co, mój świat myślę, że jest bardzo błękitny, tak? Bardzo ezoteryczny, bardzo duchowy, bardzo, e, bardzo szukający jasnych dróg, nie tych ciemnych, których też trochę w życiu swoim spotkałem, tak? Których e, pobłądziłem w zakamarkach też ciemnych barw.
Gdybyś mógł się zamknąć w jednym kolorze, to jaki to byłby kolor?
Hmm. Anielski błękit.